Skąd pomysł na rajd rowerowy? No jesteśmy tutaj po to, żeby aktywnie spędzać czas. Ja uwielbiam aktywnie spędzać czas, bo rower i góry to coś, co lubię co jakiś czas kontynuować. Jesteśmy tutaj po to, żeby spędzić fajnie czas, mamy piękną pogodę. Pierwszy wypad był 24 września i chcemy zrobić z tego imprezę cykliczną, dlatego teraz kolejny rajd rowerowy z cyklu Siemanko Kolarze. Jest to już druga edycja. Myślę, że w listopadzie, jeśli nam pogoda pozwoli, będzie trzecia i będziemy się tak cyklicznie spotykać. Może wytworzą się kolejne grupy, które już będą stricte górskie czy szosowe. Zobaczymy. Myślę, że to fajna inicjatywa, a tym bardziej, że spotykają się tutaj i członkowie PTTK-u, i nasza społeczność jaworska. Mamy też grupę z Dolnośląskiego Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego. Także myślę, że wszyscy się łączymy, tworzymy fajny klimat i będziemy na pewno to powtarzać i kontynuować.
Dziś trasa wymagająca czy taka lekka?
To zależy dla kogo. <laughs> Ja ostatnio tutaj wjeżdżałem w około 25 minut, natomiast myślę, że dzisiaj około godzinki jechaliśmy. Całe Paszowice są delikatnie pod górkę, a końcówka jest troszeczkę mocniej, a z racji tego, że mamy dużą rozpiętość wiekową, jeśli chodzi o uczestników, to niektórzy też i prowadzili, a musieliśmy się dostosować do ostatniego, najsłabszego ogniwa, więc myślę, że i wymagająca, i niewymagająca, ale trening czyni mistrza, jak to mawiał mój nauczyciel WF-u, także myślę, że dzisiaj spokojnie, spokojnie, ale kolejne rajdy to już oni będą na samym przodzie, a to ja będę z tyłu.